Księży ubywa, świeccy pomagają. Kiedy wielu młodych księży przeżywa kryzys, mówię o Polsce, czego dowodem są odejścia ze stanu kapłańskiego, radością napawa postawa wiernych świeckich i ich rola w ewangelizacji. Przyglądając się życiu wielu parafii, choćby na stronach internetowych płockich, można spotkać dużo informacji o aktywności wiernych świeckich. Księża doceniają na ogół ich wkład w organizowanie asyst, pomoc przy budowaniu grobu pańskiego, nie zapominają nigdy o strażakach, chórzystach, ministrantach, a także o panu kościelnym czy panu organiście. Rzadziej spotykam podziękowania skierowane do członków parafialnych zespołów charytatywnych, pracowników poradni rodzinnych, czy też nawet rad parafialnych. Awangardę stanowią te parafie, a jest ich kilkanaście w naszej diecezji, gdzie odbywają się systematyczne spotkania teologiczne, jakieś konferencje, szkolenia, coś na kształt parafialnych akademii teologicznych, o których marzyłem kiedyś na poziomie diecezji. Wtedy pisałem i myślałem o diecezjalnej Akademii Wiary. Coraz bardziej, czy co bardziej wrażliwi teologicznie proboszczowie zdają sobie sprawę, że w ich wspólnotach istnieje, bo istnieje zapotrzebowanie na pogłębioną wiedzę z biblistyki, teologii duchowości, dogmatyki, teologii moralnej czy historii Kościoła, nawet tej najnowszej. Nawet jeśli są to niewielkie grupy wiernych, to przecież spośród nich można wyłowić parafialnych liderów, którzy są gotowi służyć Kościołowi swoimi zdolnościami zawodowymi. Niektóre z tych zdolności stają się prawdziwymi charyzmatami, daleko wykraczającymi poza teren parafii. W Płocku takim przykładem jest działalność pani Katarzyny Kobuszewskiej, która kilka lat temu założyła wtedy skromną pracownię pisania ikon. Dzisiaj jest to poważne centrum, ośmielę się powiedzieć, duchowości, którego owoce widać nie tylko w życiu kilkudziesięciu kobiet i ich rodzin, które piszą czy pisały tam ikony, ale także bodaj już na drugiej wystawie ikon w Muzeum Diecezjalnym. Wystawa była czynna cały Wielki Post w 2019 roku i każdy, kto tam był, wie, jak ważne jest to uzupełnienie naszej oferty duchowej, religijnej poprzez działanie sztuki.
Niebagatelną rolę spełniają też wrażliwi i zdolni organiści, którzy świadomie podejmują odpowiedzialność za poziom śpiewu i gry w naszych kościołach. Fenomenem samym w sobie są państwo Anna i Wiktor Bramscy, którzy stworzyli chór doceniany nie tylko w Polsce. Bogu dzięki znajdują naśladowców, czego przykładem był festiwal chórów parafialnych wykonujących śpiewy pasyjne w Płocku podczas minionego Wielkiego Postu. Zdumiałem się, kiedy usłyszałem, że inicjatorem festiwalu i właściwie jego jedynym organizatorem, oczywiście przy pomocy ludzi z kurii i z seminarium, był pan organista z parafii Świętego Krzyża Jakub Jabłoński. Wiele osób świeckich czeka na impuls od proboszcza czy dziekana. Jakże pilną sprawą jest wzbogacenie oferty rekolekcyjnej w naszych parafiach przez świadectwa ludzi świeckich. Bogu dzięki mamy rekolekcje adwentowe i wielkopostne. Sam mam bardzo dobre doświadczenia z lekarzami, którzy nie tylko ukonkretniają tematy naszych rekolekcji, ale sami są często świadkami naprawdę głębokiego życia duchowego. Wydaje się, że minęły czasy, kiedy zapowiadamy rekolekcje bez tematu, wymienionych adresatów poszczególnych konferencji, czy w ogóle braku zaangażowania świeckich, czy to grup, czy indywidualnych świeckich, jako aktywnych uczestników tych rekolekcji. Powodzenie Orszaku Trzech Króli. Fenomen ekstremalnych dróg krzyżowych. Powoli powstające stowarzyszenia mężczyzn i kobiet, powiększające się szeregi nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. W niektórych diecezjach stali diakoni. Wskazują, że wierni świeccy nie chcą być śpiącym olbrzymem w naszych parafiach. Wzruszającym dowodem dla mnie jest postać świętej pamięci Janiny Fetlińskiej, senator ziemi ciechanowskiej, która zginęła pod Smoleńskiem, ale zdążyła pozostawić wiele wyrazistych śladów w naszej diecezji. Niektóre z nich mam okazję śledzić od kilku miesięcy w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Ciechanowie, szczególnie w stworzonym przez panią senator Instytucie Ochrony Zdrowia, obecnie Wydziale Ochrony Zdrowia i Nauk Humanistycznych. Pracując tam od września ubiegłego roku, na początku nie zdawałem sobie sprawy, dlaczego atmosfera jest tam jakaś inna, jakby bardziej serdeczna. Ludzie przyjaźni, choć bardzo odpowiedzialni. Okazuje się, że większość pracujących tu wykładowców, nie mówiąc o kierujących wydziałem, pielęgnuje świadomie ducha świętej pamięci Janiny Fetlińskiej.
Ich świadectwa, zebrane w wydanej niedawno książce Janina Fetlińska, pielęgniarka, społecznik, senator, dały mi wiele do myślenia. Ile takich świadków czeka na odkrycie w naszych parafiach i instytucjach świeckich? Wielki Piątek na Facebooku zobaczyłem zdjęcia z Drogi Krzyżowej w mojej rodzinnej parafii w Rzewniu. Serce oczywiście zabiło mi mocniej, no i z czasem duma zaczęła rozpierać piersi, kiedy przeczytałem następujący komentarz. Wyobraźcie sobie, na stronie internetowej gminy Rzewnie. Była to pierwsza droga zorganizowana wspólnie pod patronatem wójta. W przygotowaniach uczestniczyło wiele jednostek. Parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem świętego Jacka, publiczna szkoła podstawowa, publiczne przedszkole, urząd gminy, ochotnicza straż pożarna, biblioteka publiczna, Gminne Centrum Kultury. W poszczególne role wcielili się mieszkańcy naszej gminy. To niezwykłe wydarzenie przygotowywane kilka tygodni łączyło nas i choć zdarzały się nam upadki, choć czasami krzyż przygniatał i stres wprowadzał spustoszenie, nauczyliśmy się słuchać siebie nawzajem, budować pozytywne relacje, szanować to, co wypracowaliśmy. Przez pryzmat krzyża wiele zrozumieliśmy. Tu jest nasza mała ojczyzna i tylko współpracując razem możemy tworzyć mnóstwo dobrych dzieł. Wszystkim należą się podziękowania, wszystkim i każdemu z osobna za włożone serce i czas. Zostańmy, pisze komentatorka, przez chwilę w tej zadumie Tryduum Paschalnego. Spójrzmy na fotografię, na krzyż, na tak wyjątkowo przedstawioną pietę. Mój wielki respekt, szanowni państwo z Rzewnia.